Jakub Kulik dla Fansportu, jest z nami PASHABICEPS, legenda e-sportu. Ja muszę zacząć. Jarek Pasza, runda nasza.
No i mam nadzieję, że ten akcent będzie nam towarzyszył przy wejściu do klatki i w trakcie, i po, bo to są bardzo piękne słowa, które za mną idą już od początku mojej kariery, gdzieś tam na turniejach jeździliśmy i zawsze skandowali to i to dawało mi bardzo dużo mocy, powera, czułem się jak u siebie i wtedy grałem 2-3 razy lepiej i może jutro będę 2-3 razy lepiej prezentował się właśnie w tej klatce.
Kto ze starych Virtusów będzie cię wspierał na trybunach?
Będzie na pewno Snax, bo jest z Krakowa, będzie na pewno nasz trener Kuben, który taktycznie rozpracowywał przeciwników przez tyle lat.
Bo jest z Krakowa.
Reszta nie wiem, wiem, że reszta chłopaków jest podczas przygotowań swoich do ważnych turniejów, więc na pewno będą oglądać i też będą na pewno kibicować.
CS to jest sport drużynowy. Ty przechodzisz do sportu, którym masz team zbudowany dookoła siebie, ale to jest jednak indywidualny sport. Jak się w tym odnajdziesz? Bo to taka zmiana trochę dla ciebie na pewno.
Tak, myślę, że ja trochę byłem takim graczem na początku samolubnym właśnie, takim też byłem napastnikiem w piłkę nożną, więc jednak ta smykałka taka do sportów indywidualnych myślę, że jest nawet większa niż w sportach drużynowych, więc jak się potrafiłem odnaleźć w grze drużynowej, tak samo myślę, że w grze pojedynczej też się odnajdę i myślę, że jeszcze bardziej, bo będę po prostu liczył tylko na siebie, a nie na kolegów.
Słuchaj, nie za dużo chciałeś pokazać na media treningu. Ja wiem, że ty potrafisz dużo, dużo więcej i powiem ci szczerze, że z wszystkich osób tutaj uważam, że na tarczach wyglądasz naprawdę wyśmienicie. Naprawdę jesteś technicznie, fizycznie i takim dystansem na bardzo wysokim poziomie.
Wiesz co, to trener Anzor zadecydował, kiedy zaczynamy i kiedy kończymy. On ma plan na to wszystko, jak to mamy zrobić. Nie będę oszukiwał, że dużo sparingów nie zrobiliśmy. Tam miałem po drodze jakieś mocne ciosy, poprzyjmowałem sobie podczas przygotowań, więc postanowiliśmy troszeczkę zwolnić z tempa z obrotów. Główny nasz cel jest to po prostu iść robić walki w MMA, niż stricte w tej formule, którą Owca zaproponował, czyli boks w małych rękawicach. No pójdziemy, zrobimy tą walkę i później będziemy dalej myśleć, jak się rozwijać, na jakich płaszczyznach.
Czy High League to jest dla ciebie droga do jakiegoś bardzo poważnego sportowego pojedynku? Bo dużo się mówiło o twoim debiucie w KSW.
Tak, ja byłem na tej słynnej kawie z Maćkiem Kawulskim, porozmawialiśmy, jak to widzimy i tak dalej. Ja nie chciałem na początku iść do organizacji stricte sportowej. Wiem, jak to jest, pójdzie, będą się patrzyli na ciebie, przyszedł gość, free, grał gry komputerowe. Ja po prostu muszę na coś zasłużyć, mieć szacunek u innych, pójść, pokazać się, że mi zależy, że trenuję, a później mogę rozmawiać z Maćkiem na drugiej kawie, ewentualności przejścia właśnie do zawalczenia w KSW z jakimś nawet sportowym pojedynku. Więc myślę, że dużo zawodników takich też by było chętnych, na pewno nie mówię z tego szczebla sportowego, z tego topu, ale jakiś coś tam, którzy mają karierę gdzieś tam już dalej, bądź no, różne rozwiązania są, różne rozwiązania. Nie można się zamykać na świat na pewno. I myślę, że fajną opcją to byłoby i spełnieniem jakiegoś mnie W sensie, że zawsze chciałem być sportowcem, a zostałem e-sportowcem i myślę, że taka walka może za jakiś czas, za rok, dwa, czemu nie?
Zakochałeś się w tym MMA, bo ja widzę w twoich oczach tą pasję, jak opowiadasz o tym.
Wiesz co, ja MMA lubię, lubię bardzo MMA, ale wiesz co, nie mogłem do końca w tym okresie przygotowań właśnie skupić się na tym w ogóle. Zazdrościłem chłopakom, bo chodziłem na grupę MMA w ogóle, gdzie chłopaki trenowali obalenia, jakieś praca pod siatką była przy siatce, różne jakieś elementy zapasów, no ja musiałem mucić cały czas ten boksik taki w sumie pod MMA można powiedzieć, bo to w małych rękawicach. Zastanawiam się do teraz właśnie, jaka to jest różnica. Zapytam ciebie się, jakbyś miał walkę, byś był mną, czy byś wybrał trenera takiego, który trenuje zawodników MMA, czy poszedł do trenera tak jak Owsa, do trenera stricte od boksu?
Wiesz co, ja bym poszedł do trenera od MMA, bo powiem ci szczerze, że jednak mając jakieś tam doświadczenie, bo parę lat trenuję, pewnie więcej trenuję MMA niż ty, to powiem ci, że duże rękawice dają taką kwestię, że jesteś w stanie zablokować cios, jesteś w stanie dużo więcej przyjąć na gardę, masz inny dystans i też często zawodnicy popełniają ten błąd, że za długo na przykład w dużych rękawicach tarczują przed walką w MMA, więc jednak to MMA, te małe rękawice to jest duża zmiana i wydaje mi się, że no dobrze wybrałeś, zresztą widziałem, że wam się współpraca bardzo dobrze układa.
Tak, z Anzorem układa nam się bardzo dobrze. Kiedy dowiedziałem się, na początku myślałem, że ta walka w MMA w ogóle chciałem tą walkę stoczyć. Kiedy dowiedziałem się, że to będzie walka stricte bokserska, to nawet już nie myślałem. Przez chwilę może gdzieś tam miałem myśl, że może zmienię trenera i tak dalej. Ale już powiedziałem jeszcze, szef całej organizacji mówi, Pasza, dotrzecie się z Anzorem i tak dalej, on zobaczy, na co cię stać, jaki charakter masz, ty zobaczysz, co to za trener jest. No i myślę, że to będzie zaowocuje w przyszłości na wasze kolejne jakby przygotowania i tak właśnie zostałem z Anzorem i nie żałuję ani chwili spędzonej z nim właśnie.
Słuchaj, dziękuję ci bardzo, że pamiętałeś o mnie i o tym wywiadzie.
Ale już w ostatniej chwili już miałem uciekać, ja mówię nie, spotkaliśmy się w WCA i obiecałem, a jak jednak trzeba obiecanki spełniać i dotrzymałem słowa, mam nadzieję.
Nie, doceniam naprawdę, bo mówił, że mało wywiadów, także dwa pytania jeszcze, tak? <laughs> Dobra, która walka ci najbardziej interesuje poza twoją walką? Czy masz jakąś taką, na którą byś zwrócił uwagę?
No kurde, po tym show, co dzisiaj się działo i przez ostatni czas i tak dalej, no bardzo mi jest jakby, nie wiem, szkoda Alana, że trzy razy dostaje w ogóle, nie wiem, z niespodziewanego momentu, więc tam jest naprawdę emocji jest bardzo dużo. Na Denisie jest olbrzymia presja, naprawdę. Jest, nie dość, że jest bardzo narzucił sobie, ja wiem, co to narzucić sobie presję w grze komputerowej, a tutaj idziesz i stary, no tu będzie walka niesamowita.
On sam sobie narzucił.
Jestem ciekawy tego, kilka scenariuszy mam, jak to będzie wyglądało, czy Denis tak wjedzie w Alana od początku, że później jak Alan przetrwa w ogóle tę nawałnicę, czy w drugiej rundzie, jak to będą siły wyglądały. No naprawdę, nie jestem sobie w stanie wyobrazić, tam jest tak, tyle się dzieje, Zmienia się diametralnie wszystko po prostu. No i tej walki wyczekuję. No i chyba ludzie najbardziej, mimo że walczymy w walce wieczoru, tak jak mówię, mamy innych odbiorców, którzy tą walkę naszą chęcią zobaczą, ale też jest walka Denisa i Alana, która naprawdę zrobiła fajny, <laughs> fajny content, szum dookoła, no więc na nią też ludzie czekają.
No tak, oni akurat tak bardziej, jeśli chodzi o taką sportową stronę, natomiast ty masz ogromne zasięgi w świecie sportowym. Ty jesteś naprawdę, ja pamiętam twoje reklamy w Rosji, przecież ty jesteś gwiazdą w Rosji, tak, ja cię naprawdę śledzę parę lat i wiesz, pamiętam te reklamy w Rosji, ty jesteś międzynarodową gwiazdą.
Tak. W MediaMarkt w reklamie byłem, tam w jakiś talk show byłem w Rosji, tam w reklamy dla banku miałem też rosyjskiego, więc grałem tam w ogóle dla tej organizacji 6 lat. Dobrze, bardzo te czasy wspominam. Trochę kolegów tam mam, więc jeszcze chciałem wspomnieć o Rosji, a że tą reklamę nagrywaliśmy 19 godzin, wyobraźcie sobie, a reklama trwała naprawdę bardzo krótko. Ja musiałem tam się tego rosyjskiego uczyć, cały czas powtarzać, no masakra, do dziś pamiętam jak ciężko to było, jak ciężko to było.
Słuchaj, życzę ci powodzenia, dziękuję ci bardzo jeszcze raz i trzymam kciuki za fajny pojedynek i no, nie będę nikomu życzył zwycięstwa, bo muszę być obiektywny, natomiast życzę, żeby było wszystko zdrowie sportowo i fajnie wyszło.
Dziękuję ślicznie, pozdrawiam.
Dziękuję ci bardzo. Ja naprawdę powiem ci, śledzę ci lata, kiedyś nawet